Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na relację z kolejnej już szóstej edycji Akademii Kobiet Spełnionych. Jak się okazuje, ta konferencja, która w tym momencie jest wydarzeniem cyklicznym, bo odbywa się dwa razy w roku, mamy edycję wiosenną i jesienną, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Tegoroczna edycja to przede wszystkim temat związany z takim codziennym funkcjonowaniem, ale i nie tylko. Mianowicie chodzi o asertywność. Asertywność w domu, w pracy, wśród znajomych. Czy jest nam bliska? Nam, czyli kobietom. No właśnie, między innymi na te pytania będą starały się odpowiedzieć panelistki, osoby, które zostały zaproszone jako eksperci na tegoroczną konferencję Akademii Kobiet Spełnionych. Serdecznie zapraszam na relację z tego wydarzenia.
Dzień dobry po raz trzeci na Akademii Kobiet Spełnionych. Ja myślę, że na to pytanie mogłyby odpowiedzieć najlepiej kobiety, które tutaj są dzisiaj ze mną, moje uczestniczki szkoleń, co tak naprawdę przyniosły im te warsztaty. Ale czy znacie Państwo takie pojęcie, panie właściwie, ale panowie są również, więc szacunek w kierunku panów również. Takie pojęcie, które dotyczy tego, że coś jest naszym błogosławieństwem, darem, ale jednocześnie przekleństwem. Spotkałyście się z tym kiedyś? To w moim przypadku dokładnie tak było, ponieważ jestem siostrą bliźniaczką mojego brata bliźniaka i mój brat od zawsze wiedział, że będzie lekarzem i to w dodatku chirurgiem, więc wielki prestiż przed nim się rozpościerał. No a ja, ta siostra żyjąca w jego cieniu, jaką miałam perspektywę przyszłości. Więc od zawsze byłam do niego porównywana i to było bardzo trudne. Potrzebuję do tego nawiązać, ponieważ właśnie to się wiązało z tym moim brakiem asertywności, gdzie mama, kiedy prosiła na przykład o to, żebyśmy wynieśli śmieci, do Mariusza kierowała taki komunikat, to Mariusz mówił: zaraz, nie teraz. No to ja oczywiście grzeczna dziewczynka uległa, mamusiu, no to dobrze, to ja wyniosę. A że nasi rodzice się bardzo wcześnie rozstali, mieliśmy 5 lat, to ja chciałam tą mamę po prostu uszczęśliwić. I właśnie weszłam nieświadomie w pozycję uległą, aż dosłownie jak o tym mówię, to trzęsie mi się dłoń, bo jeszcze te emocje gdzieś są we mnie. Słychać mnie cały czas?
I takim momentem przełomowym, do którego właśnie wracam a propos tej pracy nad asertywnością, to była szkoła trenerów, którą właśnie ukończyłyśmy tą samą z Moniką, gdzie na naszej drodze stanęła cudowna, wspaniała pani psycholog Justyna Jałocha, do której mam ogromny szacunek, ponieważ ona w trakcie tej szkoły powiedziała do mnie, zadała mi takie pytanie, kiedy powiedziałam, że jestem nieasertywna, że już po prostu nie mam w sobie zgody na to, żeby się na wszystko zgadzać. Przede wszystkim, powiem szczerze, byłam bardzo nieasertywna wobec własnej mamy. I zadała takie pytanie: Magda, wyobraź sobie sytuację, że idziesz ulicą i podchodzi do ciebie obcy człowiek, wyżera ci twoją wątrobę, przeżuwa na twoich oczach, wypluwa, a ty zostajesz bez wątroby, bez której nie da się żyć i bez asertywności również, jeżeli chcesz być w życiu szczęśliwa.
Skąd pomysł na to, żeby wziąć udział w konferencji Akademia Kobiet Spełnionych? To, że jest Pani kobietą, to, że spełnioną, to za chwilę jeszcze zapytam, ale skąd pomysł na to, żeby wypowiadać się?
O, to był oczywiście pomysł pani Moniki, która jest główną organizatorką i która zaprosiła mnie na tą konferencję. Kiedy zapytała mnie, czy wezmę udział, powiedziałam od razu, tak, wchodzę to. Potem zaczęłam myśleć, kurczę, ale co ja mam do powiedzenia na ten temat. Ale faktycznie gdzieś zaczęliśmy potem rozmawiać, a również w stowarzyszeniu, na temat asertywności, bo to jest tematem przewodnim dzisiejszej konferencji i o tym, jak ona jest bardzo ważna również w działalności społecznej. O tym, jak dawanie pomocy drugiej osobie często wiąże się z asertywnością, ponieważ wiąże się z tym, że komuś pomagamy, ale świadomie. Czasami trzeba powiedzieć komuś nie, żeby faktycznie komuś pomóc. Dlatego uznaliśmy, że faktycznie udział w takiej konferencji jest ważny, ponieważ asertywność wiąże się bardzo, bardzo z pomaganiem, działalnością na rzecz drugiego człowieka.
No to ja muszę teraz pociągnąć za język i zapytać o samo stowarzyszenie. Jak ta szczypta dobra wpływa na innych, czyli jak pomagacie innymi słowy?
Myślę, że naszą najbardziej znaną akcją Stowarzyszenia Szczypty Dobra jest Zupa na Pietrynie. Są to cotygodniowe spotkania w każdą niedzielę przy katedrze, gdzie spotykamy się z osobami wykluczonymi społecznie, w tym z osobami w kryzysie bezdomności, którzy przychodzą do nas po pomoc doraźną, a więc ciepły posiłek, ubrania, pomoc medyczną. Ale to jest nie wszystko, ponieważ wiemy doskonale, że kanapką nie zbawimy świata i nie pomożemy tej osobie. Dlatego również prowadzimy działania streetworkerskie. Mamy zatrudnionych streetworkerów, którzy w tygodniu pracują z osobami w kryzysie bezdomności, a także prowadzimy streetworking dla dzieci i młodzieży, więc tutaj również pracujemy młodzieżą, już tak bardziej profilaktycznie, tak żeby zapobiegać im dalszym, no właśnie, kryzysom, problemom.
No to ja sobie wyobrażam, że w takim stowarzyszeniu asertywność to podstawa, prawda, żeby komuś pomóc, ale nie zrobić za niego.
Tak, to przede wszystkim asertywność jest faktycznie bardzo ważna, bo nie chodzi o to, żeby dać rybę, ale żeby dać wędkę. I staramy się też edukować społeczeństwo na temat właśnie pomagania, bo to jest bardzo proste, dać komuś 5 złotych, tak? Ktoś nas prosi o jedzenie, o pieniądze i tak dalej. I okej, dajemy i mamy czyste sumienie, czujemy się fajnie, bo pomogliśmy. Ale nie, tutaj właśnie wchodzi asertywność i właśnie powiedzenie nie, nie dam ci tych 5 złotych, ale powiem ci, gdzie możesz otrzymać pomoc. Powiem ci, że w takim i w takim miejscu otrzymasz darmowe posiłki. Tutaj i tutaj masz nocleg, tutaj masz pomoc prawną, tutaj psychologiczną. I dla tej osoby jest to o wiele cenniejsze niż 5 złotych, które spożytkuje na różne cele, może niekoniecznie związane z pierwszą pomocą.
No tak, i niekoniecznie wykorzysta akurat w takim celu, żeby wyjść chociażby z tej bezdomności, prawda?
Tak, właśnie o to chodzi, żeby w naszym pomaganiu nie utwierdzać w kryzysie bezdomności, bo faktycznie dawanie tylko tej ryby, no właśnie do tego prowadzi, tak? Dawanie tylko jedzenia do tego by prowadziło, dawanie tylko pieniędzy do tego prowadziło. To musimy wychodzić przez szereg i dlatego nasi streetworkerzy, którzy na co dzień pracują z osobami doświadczonymi kryzysu bezdomności i jeżdżą z nimi do urzędu, pomagają im wyrobić dowody osobiste, pomagają im załatwić zasiłki odwalają kawał dobrej roboty, tak? Żeby oni faktycznie mogli wyjść z tego kryzysu. Ale to, co najważniejsze i na zupie na Pietrynie, i w streetworkingu, to jest budowanie relacji. Wszystko budujemy na relacji i na zaufaniu. Tutaj nie krzyczymy, nie każemy i tak dalej. Przede wszystkim szanujemy drugą osobę. Odpowiadamy nie, ale pomagamy w inny sposób. Więc ten szacunek i zaufanie i relacja to jest nasz fundament.
No to teraz ostatnie pytanie dotyczy pani jako osoby, jako kobiety, bo tutaj myślę, że większość jednak osób, które znajdują się na konferencji, to są kobiety i mam takie wrażenie, że my kobiety mamy większy problem z asertywnością niż mężczyźni, bo tak po prostu zostałyśmy wychowane. To jak pani na co dzień stara się być asertywna?
Tak, na co dzień staram się być asertywna w wielu aspektach, bo oprócz stowarzyszenia również prowadzę swoją firmę, także dziś muszę łączyć światy trochę społeczeństwa, ale jednocześnie społeczne, a jednocześnie biznesowe, także tutaj asertywność musi być na wielu obszarach potrzebna. Myślę, że to, co mi najbardziej pomogło, to faktycznie nauka, nauka i jeszcze raz nauka, ale także budowanie świadomości siebie na temat tego, kim jesteśmy. Nauka związana z psychologią, tutaj terapia psychologiczna i wiele innych aspektów, które pozwalają nam się uczyć tego, kim jesteśmy, dlaczego jesteśmy takie, jak jesteśmy, nie wiem, dlaczego nie mamy poczucia własnej wartości, tak? Dlaczego nasze poczucie wartości jest tak niskie, że nie mamy tej asertywności. Więc wydaje mi się, że taka podstawa do budowy, przynajmniej w moim przypadku asertywności, jest faktycznie poznanie samej siebie. Poznanie siebie od względu psychologicznej, od związanych, nie wiem, z przeszłością, z teraźniejszością, tak żeby po prostu poznawać siebie i na tym budować swoje poczucie wartości i asertywność jednocześnie.
Przechodziłam obok jeszcze starej łodzi fabrycznej, gdzie czułam zapachy tego Chińczyka tak zwanego, prawda, chyba słynnego tutaj w Łodzi. I nagle, wyobraźcie sobie, dzwoni do mnie telefon I ja czułam, że dzwoni moja mama. Po to, żeby mnie po raz kolejny o coś poprosić. A najczęściej prosiła mnie o to, żebym przekazywała pewne informacje mojemu bratu, który właśnie był asertywny, niekoniecznie chciał słuchać tego, co mama mówi, a ja jakąś taką miałam umiejętność wpływania na niego, na tego swojego bliźniaka. I dokładnie tak się zadziało, że ja wyciągnęłam ten telefon z torebki, zobaczyłam, że to mama, odebrałam i serce po prostu chciało mi wyskoczyć dosłownie z piersi, z klatki piersiowej, bo ja już czułam, że ja za chwilę tą granicę postawię. I mama mówi do mnie: no cześć Madziu, słuchaj, bo ja mam taką ja proszę, żebyś zadzwoniła do Mariusza i powiedziała mu, że on coś tam ma zrobić. A ja pamiętam, że dosłownie serducho bije, mijają takie nanosekundy i mówię: nie mamo, nie zrobię tego, ty to zrób. I nagle cisza w słuchawce i mama się rozłączyła. Nie udźwignęła mojej odmowy. Tej zmiany, która nastąpiła we mnie. I 2 tygodnie się do mnie nie odzywała. I to jest właśnie ta cena, którą płacimy za asertywność. Ale ja byłam tak z siebie dumna. Ciekły mi łzy, ale pomyślałam sobie, nareszcie Magda wystałaś przy sobie. Przy swoich wartościach, przy swoich potrzebach, nawet jeżeli to jest największy autorytet w twoim życiu w postaci twojej mamy, która ciebie sama wychowała. Ale warto. Naprawdę. I tak samo zapytałaś o moich chłopaków. Wyobraźcie sobie, panie i panowie, tu trener inteligencji emocjonalnej, otwarty umysł, tutaj wojsko, służby mundurowe. Jesteśmy razem 21 lat. I okazuje się, że a propos tego, co pani sędzia właśnie tutaj mówiła, że czasami na początku, kiedy jest ten pierścionek zaręczynowy, jest może trochę łatwiej pewne rzeczy gdzieś postawić tą granicę, ale w moim przypadku ja 17 lat czekałam na to, żeby mój mąż, który jest podwójnym też weteranem misji w Afganistanie, więc naprawdę ma takie doświadczenie mocne, żeby zaczął się rozwijać, żeby też zaczął iść tą drogą podobną do mojej, żeby lepiej rozumiał innych ludzi, żeby lepiej rozumiał pewne mechanizmy, które zachodzą w relacjach, również z naszym synem.
I warto było czekać te 17 lat, bo w tej chwili mamy naprawdę piękną relację i cokolwiek by się nie działo, to właśnie ta świadomość, też jego świadomość w kontekście jego własnych potrzeb, bo w pewnym momencie to też było tak, że trochę ja byłam tą panią generał, przyznaję się. Bo tak wyniosłam z domu po prostu, że mężczyznom się nie ufa, że właśnie trzeba być taką niezależną, taką twardą. Więc paradoks polegał na tym, że tak naprawdę, mimo tego, że mąż nosił mundur, kawał chłopa i w ogóle, to ja rządziłam. Przyznaję się bez bicia. I to nie służyło relacji. Ja nie potrafiłam mu zrobić przestrzeni na tą jego męską energię. Ale ponieważ kilkanaście razy schodziłam do tak zwanego Hadesu i pracowałam z mentorkami, z coachkami i w ogóle nie wyobrażam sobie być w tym miejscu, w którym dzisiaj jestem, bez pracy nad sobą, bez takiej ciągłej pracy nad sobą. Ja jestem w ciągłym procesie mentoringowym i coachingowym, bo nie miałabym z czego czerpać. Z pustego naczynia się nie naleje. Więc to, co powiedziała też Paulina i Małgosia, żeby sięgać po tą pomoc. Bo my sięgając po pomoc, nie sięgamy dlatego, inaczej, sięgając po pomoc, sięgasz po to, żeby pozostać silnym.
Szósta edycja Akademii Kobiet Spełnionych. No, chyba kolejny sukces, pani Moniko, prawda?
To się okaże, <laughs> bo nie wiem jeszcze, jakie opinie mają uczestniczki, a to jest dla mnie oczywiście bardzo ważne, bo robię to z myślą o kobietach, chociaż też są mężczyźni i naprawdę zależy mi na tym, żeby ludzie wyszli zawsze z jakimś przesłaniem. No dzisiaj mówimy o asertywności, więc ważne jest dla mnie, żeby wyszli z takim mottem, a być może nawet właśnie przekonaniem, że warto być asertywnym, że warto dbać o swoje prawa, potrzeby, że warto strzec swoich granic i temu też jakby służą wszystkie aspekty tego wydarzenia, czyli i fantastyczny wykład pani sędzi Anny Marii Wesołowskiej, który myślę, że poruszył nie tylko umysł, ale również i serca nasze. Później świetny panel i też jakby taka asertywność z punktu widzenia różnych dziedzin życia, bo kobiety też miały tutaj różne doświadczenia. I teraz przed nami cztery wykłady dotyczące asertywności, ale jestem przekonana, że poza wiedzą merytoryczną będą to inspirujące historie, właśnie takie doświadczenia, bo to zawsze najbardziej do nas trafia.
No zdecydowanie takie doświadczenie życiowe, prawda, wydarzenia, które miały miejsce, które wpłynęły na nasz rozwój. No dobrze by było, żeby zawsze że był to zawsze rozwój. <laughs>
Ja często mówię, że rozwój rodzi się albo z inspiracji, albo z desperacji. Inspiracją może być wydarzenie, inspiracją może być książka, inspiracją może być rozmowa. Desperacją <laughs> bywają czasami trudne doświadczenia, ale one też nas rozwijają i czasami Mam takie poczucie, że ta desperacja czy jakieś trudne doświadczenie, tak, może być takim rozwojem, tylko ważne, żeby podejść do niego świadomie. Ważne, żeby mieć obok takie osoby, które nas przez to poprowadzą, trochę zgodnie z taką intencją Jacka Walkiewicza, który mówi: poradzisz sobie sam, ale z czyjąś pomocą. I ja myślę, że po to tutaj jesteśmy, żeby pokazać, że jest jakaś siła, nie w narodzie być może, tak trochę populistycznie to mogłoby zabrzmieć, ale nie, siła w kobietach, w ogóle siła w relacjach, bo myślę, że tutaj już nie ma znaczenia, czy mamy do czynienia z kobietami, czy z mężczyznami, ale żeby pamiętać, że właśnie ta siła płynie często od drugiego człowieka i warto tą siłę wziąć, że najgorsze, co nas może spotkać, to właśnie bycie takim samotnym i osamotnionym. Więc nawet kiedy dzisiaj tutaj patrzę na te kobiety, to mam takie wrażenie, że trochę odnajdują tutaj właśnie taką przestrzeń na to, żeby nabrać energii, nabrać takiej ochoty do działania, do podejmowania też różnych wyzwań i sprostania na co dzień temu, co czasem nam się wydaje bardzo trudne.
Ja jeszcze wrócę do tej asertywności, bo tutaj wybrzmiało coś, co myślę, że wiele osób troszeczkę o tym zapomina, czyli to bycie asertywnym, czyli ta umiejętność mówienia nie, że to tak do końca nie o to chodzi, że to nie wszystko, że to nie na tym polega.
Oczywiście, że tak, bo to jest takie właśnie stereotypowe postrzeganie asertywności. Natomiast asertywność to jest umiejętność przyjmowania krytyki, pochwał, umiejętność wyrażania też właśnie takich trudnych rzeczy, też przyjmowania różnych uczuć, wyrażania tych uczuć. To jest również pozytywny monolog wewnętrzny. To jest w końcu stanowienie właśnie swoich granic w różnych sytuacjach i prywatnych, i sytuacjach społecznych, zawodowych, ale asertywność to jest chociażby kontakt z autorytetem. Dobrze wiemy, że to też niełatwo przychodzi, czy w końcu wystąpienia publiczne. Także tak, asertywność jest bardzo szerokim zagadnieniem i wiele obszarów w ramach tej asertywności się bada, nad wieloma pracuje, więc ja bym też chciała odczarowywać, że to jest tylko ta umiejętność mówienia nie, bo często asertywność niektórzy utożsamiają po prostu z taką arogancją, a myślę sobie, że to wcale nie o to chodzi, bo główne przesłanie asertywności jest takie, że ty masz do czegoś prawo, twoje potrzeby są ważne, ale pamiętaj, że ktoś inny też ma do nich prawo i że czyjeś potrzeby też są ważne. Więc tutaj właśnie ten taki szacunek dla tego, co my przeżywamy i dla tego, co przeżywa druga osoba, jest ważny.
No tak, skoro mowa o autorytetach, to pani sędzia Anna Maria Wesołowska wspomniała o tym, że dla niej asertywność to też uważność, uważność na siebie, ale i na drugiego człowieka.
Dokładnie tak, bo ja myślę, że nie sposób inaczej, tylko właśnie wtedy, kiedy dajemy sobie takie prawo do tego, żeby czasem się zatrzymać, bardziej refleksyjnie podejść do tego, co się w naszym życiu dzieje. Tym bardziej, że asertywność właśnie łączy się z taką samoświadomością, to jest też element inteligencji emocjonalnej i właśnie z drugiej strony też ta uważność na to, co czuję, co może czuć drugi człowiek, co się nazywa empatią, bo jeśli ja nie mam empatii, to ja nie jestem w stanie nawet wymyśleć sobie w swojej fantazji tego, co ta osoba może przeżywać w związku z tym, co ja powiem, jak ja się zachowam, tak? Dlatego tak ważne jest, żeby właśnie tą asertywność traktować tak szeroko, żeby też mówić o tym, ale w taki zdrowy sposób, żeby pokazywać, do czego nam się może przydać, a myślę, że bycie asertywnym ma przełożenie na wszystkie aspekty naszego życia I nie jest zarezerwowana dla żadnej grupy wiekowej. To też jest ważne, bo przecież nawet tak sobie myślę o takich dzieciach, które słysząc jesteś głupi, mogą powiedzieć nie zgadzam się z tym, zamiast mówić ty jesteś głupszy jeszcze bardziej, tak? Bo to też czasami właśnie te wzorce później gdzieś odnajdują odzwierciedlenie już w takim życiu zawodowym. Więc tutaj ta umiejętność właśnie stawiania granic, radzenia sobie też z tym, co się wokół nas dzieje, tak wymaga uwagi i wymaga świadomości.
No właśnie też mówimy o wieku. Ja się zastanawiam, jeśli chodzi o wiek osób, które uczestniczą w konferencji. Widzę, że jest to spektrum tak naprawdę i szeroki wachlarz, prawda? Wiekowy.
Tak, bo taka jest intencja. Znaczy ja oczywiście jestem zwolenniczką działań międzypokoleniowych i też łączenia w ogóle tych pokoleń i daleka jestem od tego, <laughs> że te czasy mają nas jakoś różnić. Ja uważam, że każdy z nas właśnie dąży do tego, żeby być człowiekiem spełnionym, szczęśliwym. Ten drogowskaz szczęścia jest dość uniwersalny, myślę, natomiast ważne jest to, żebyśmy raczej budowali takie mosty i szukali dialogu, niż właśnie wskazywali sobie to, co nas różni. Stąd też bardzo się cieszę, że naprawdę są tutaj osoby w różnym wieku. Był nawet chłopczyk, nie wiem, czy jeszcze jest, widziałam go tutaj, miał 4 lata, więc bardzo się ucieszyłam, kiedy go zobaczyłam, bo myślę sobie, że to właśnie oddaje moją ideę.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.